Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w takim oto mini poradniczku, jak zrobić mrożoną kawę, którą popijam sobie często na odcinkach. E, oj, takie przyzwyczajenie z C S a, przepraszam bardzo. E, więc cóż, e, miejmy nadzieję, że to jakoś wyjdzie, robię to pierwszy raz, no ale zawsze musi być ten pierwszy raz, jak wiadomo. Więc co nam będzie potrzebne przede wszystkim do zrobienia takiej mrożonej kawy? Przede wszystkim będzie to oczywiście kawa. W moim przypadku jest to Jacobs Velvet, Jacobs. Z kawą możecie sobie poeksperymentować sami, w zależności od tego, jaką kupicie, będzie różny smak. Ważne, żeby była to kawa rozpuszczalna oczywiście. Dalej będzie nam potrzebny oczywiście również cukier. E, ważne, żeby był w aluminiowym e, takim tutaj pojemniczku. Nie wiem dlaczego, ale po prostu tak chciałem to powiedzieć. E, oczywiście kubek, do którego będziemy wlewać kawę. Oby był jak największy, żebyśmy jak najdłużej mogli się cieszyć naszą kawą. E, łyżka, która będzie robić magię w pewnym momencie, zaraz za niedługo Wam to zademonstruję, także uważajcie. E, mleko, ważne, żeby było prawdziwe, nie jakieś podrabiane. E, to jest jakieś trzy do dwa procent, także jest to mleko dla prawdziwych mężczyzn, wiadomo. E, no i opcjonalnie może być do tego jeszcze wykorzystana bita śmietana typu Mleczna Dolina, spray, no nieważne, po prostu bita śmietana. E, więc cóż, przede wszystkim będziemy musieli zagotować wodę. Ja już to zrobiłem sobie wcześniej, także wodę mam już w czajniku zagotowaną. E, I w międzyczasie, jak Wam się ta woda gotuje, no to odkręcacie sobie kawę, wsypujecie mniej więcej taką łyżkę, hmm, dość czubatą powiedzmy, żeby ten, ten smak tej kawy tutaj pozostał. Ok, teraz od razu wsypujecie sobie cukier. Dlaczego? Dlatego, że jak kawa już będzie zmrożona i potem ją dopiero posłodzicie, to ten cukier Wam się nie rozpuści, więc lepiej to zrobić w momencie, kiedy jeszcze tutaj jest ciepło. Jakieś dwie łyżki mniej więcej, żeby czuć ten słodki smak. Kawa, jak wiadomo, jest nieco gorzka, więc trzeba ją to troszeczkę dosłodzić. Ok, już mamy to wsypane. Bierzemy sobie, o Jezu, ale to daleko. Bierzemy sobie czajnik i zalewamy tak, hmm, ja wiem, tak jak zalewam ja, tak zalejcie po prostu wy. Jest to mniej więcej, nie wiem, jedna piąta kubka, może, może więcej, może mniej. Po prostu tak trochę, żeby zalać tę kawę i cukier. I teraz możemy to w tym momencie wymieszać, gdyż e, po prostu ciecz jest jeszcze gorąca, kawa jest jeszcze gorąca, więc ten cukier się tutaj ładnie wymiesza. Więc to jest już ta magia tą łyżką, więcej chyba nie będziemy potrzebować, chociaż jeszcze pod koniec będziemy jej potrzebować. I teraz bardzo ważne, przygotowujemy sobie mleko. A, właśnie, zapomniałbym. Jeszcze ważnym tutaj, ważnym tutaj składnikiem jest oczywiście lód, którego nie przez troszkę się już roztopił, bo chwilę mi to już, chwilę mi te przygotowania zeszły, ja go tutaj wystawiłem. Więc bierzemy sobie mleko, odkręcamy i teraz ważna sprawa. Przygotowujemy sobie od razu taką bryłkę, może ja to wezmę do lewej ręki, taką bryłkę lodu tutaj i robimy coś takiego. Wlewamy, wlewamy, wlewamy i ciach, jedna kostka. Przygotowujemy sobie szybko drugą. Wlewamy, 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 wlewamy i ciach, kolejna kostka. Więcej kostek nie potrzebujemy, teraz wystarczy, że tylko dolejemy po prostu do samego końca. O, mniej więcej tak.
Dobra, teraz możemy sobie to jeszcze raz trochę przemieszać, żeby tutaj uzyskać ten jak najlepszy aromat, jak najlepszy smak. Ok, jak mamy już wymieszane, to teraz właściwie możemy ją już pić. Ale mamy jeszcze bitą śmietanę, która tutaj dodaje nieco takiej słodkości, takiego fajnego smaku. Jak ktoś nie lubi kawy, to po prostu im więcej takich słodkich rzeczy do tego można jeszcze posypać jakimś cynamonem czy coś, potem tą bitą śmietanę. Im więcej takich rzeczy, tym po prostu dla niego lepiej. Dekorujemy profesjonalnie, jak nam to tylko wyjdzie najlepiej. Ja tego oczywiście robić nie umiem, ale powiedzmy, że o, mniej więcej tak to będzie wyglądać w efekcie, w efekcie końcowym. Czyli uwaga, tak wygląda właśnie kawa mrożona typu ja, którą piję i jest bardzo dobra. Także polecam, moje życie, moja kawa. Mówił dla Was Archi. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnych produkcjach związanych z gotowaniem. Może będzie ich więcej, może nie. Pa!
With the lights out, it's less dangerous. Here we are now, entertain us. I feel stupid and contagious.